Paula, gdzie jest drabina z ogrodu?
No nie wiem, pewnie tata gdzieś schował.
Kurczę! Dobra, to wchodzę na roszpunkę.
Roszpunkę?
No, roszpunka. Bohaterka baśni braci Grimm z tysiąc osiemset dwunastego roku. Koleś wbijał się do jej wieży po jej długich włosach.
No ale przecież ja nie mam takich włosów.
A, Jesus, Paula, chodzi o sposób. E, masz jakieś prześcieradła albo ręczniki?
No mam.
To lina pęka, nie komandos!
No dawaj, przecież miałeś z tego truje.
Paulina, mógłbym siedzieć teraz w swoim pokoju i grać Fortnite'a. A jestem na mrozie. Wspinam się po sznurze z cholera wie czego tylko po to, żeby spędzić z tobą te kilka godzin na przypale. Więc łaskawie, błagam cię, zamilcz proszę.
Wreszcie. Chowaj się, chowaj się.
Paula? Co to za hałasy? Co się tu dzieje?
Mm, to tylko Waksio coś strącił.
Było blisko. Swoją drogą, Waksio? Serio?
No, bo często wygeruję z domu.
Dobra, nieważne. Co robimy? Jakiś film?
Myślałam o czymś nieco innym.
Bilard?
Masz w domu bilard?
Nie widziałeś nigdy stołu od bilarda?
<laughs> Nie no, co ty. Widziałem, widziałem wiele razy na filmach. Nic nie mówiłaś.
Przemek, przecież stoi tutaj od trzech lat. Dobra, na rozgrzewkę zaczniemy sobie od One Pocketa, a potem przejdziemy do Mexican Poola.
<laughs> Wiadomo. Czemu nie? To, to jest właśnie moja ulubiona kolejność. To ja zacznę od razu. Na gorąco. Jest! Padła. Za ile punktów?
Za osiem. Tak, tatusiu?
Wydawało mi się, że coś słyszę.
Wszystko okej?
Tak, tak. Nieważne. Grałaś w bilard?
Tak. Ćwiczyłam sobie. Myślałam, że mogę.
Tak, tak. Oczywiście. Trening jest bardzo ważny. No ja już pójdę. O, przepraszam. Zaraz ją wyciągnę.
Yy, wiesz co, tato, ja sama to zrobię.
Nie, nie. Zaraz ją znajdę. No, gdzie ty jesteś, cholero? Paulina, daj telefon, trzeba zajrzeć.
Nie mogę. Bateria, bateria mi się rozładowała.
O, mam! Mówiłem, że znajdę?
Niewiele brakowało.
Czemu ja się w ogóle zgodziłem tu przychodzić? Oni są jak dementorzy jacyś.
Weź już nie przesadzaj.
Paulina, wciąż czuję ten chłód.
Żartuję przecież.
A, pooglądajmy coś w T V.
Żył sobie chłopczyk, był wierny dziewczynce i całą swą miłość zamknął w skrzynce. Każdy wie, że miłość
Ten znowu. Idź mi stąd!
Skrzynka nie sprawdziła się.
Kto to jest?
A mimo to bronić się chcą ich dawno sprawdzone ta
Taki sąsiad zza płotu. Przychodzi tutaj co jakiś czas i mi gra. Nie wiem, zakochał się czy co?
Ich dawno sprawdzone ta dłoń z dłonią.
No ale ładnie gra nawet.
No ładnie gra, ale co mam zrobić? On nawet potrafi o szóstej rano przyjść.
Jest ona i on, ona i on.
Idź mi stąd, mówię, bo zadzwonię po policję!
Do zobaczenia, moja roszpunko!
Roszpunko. Cóż za ciekawy dobór słów.
Proszę cię. Po pierwsze, zdrada jest wbrew moim zasadom. A po drugie, z kolesiem z akordeonem, proszę cię.
A mówiłaś, że jakbym miał gitarę, to plus dziesięć do seksowności.
I nadal tak twierdzę, a ty nadal nie masz gitary.
Uuu, powiało chłodem.
Hmm, bo jest zima, dzbanie.
W ogóle jakie piękne słowo, co? <laughs> Dzban. Takie nieużywane, już nikt go nie używa.
Plus jeden. Dzięki, kochani, za obejrzenie naszego odcinka. Z okazji tego, że Czesław dziś dla mnie zagrał, zaśpiewał i wydał ostatnio świąteczną płytę, na której usłyszycie Grajków Przyszłości.
Dlatego zachęcamy was do przesłuchania tej płyty i wbijania na kanał Czesława, bo ta płyta wiele dla ciebie znaczy, prawda?
Znaczy dużo i też w ogóle bardzo dziękuję wam, Waksy, że mogłem wpaść do was. To jest płyta, to jest grana przez Grajków Przyszłości, a Grajkowie Przyszłości to jest młodzież szkół muzycznych, więc nie uwierzycie, ale to jest naprawdę fantastyczna, zdolna młodzież.
Kochani, dlatego pojawi się za chwilę plansza, w której dowiecie się więcej na temat konkursu, gdzie możecie wygrać te super płytki.
Z autografem.
Tak. I do zobaczenia niedługo!
Pa, pa!